Jeśli twoje życie jest do dupy, bo właśnie wywalili cię z pracy i dziewczyna cię rzuciła i nie masz kasy na jedzenie i wszystko jest beznadziejne i wiesz, że jest beznadziejne i głęboko w sercu czujesz, że jest beznadziejne, to stań przed lustrem i powiedz afirmację. Wszystko jest cudowne. Przyciągam do siebie wszelkie bogactwo, jakie tylko jest możliwe na tym świecie. Wszyscy mnie kochają. Mój szef tylko pragnie, żebym wreszcie wrócił i da mi podwyżkę i lepsze stanowisko pracy. I tylko na połowę etatu, ale zapłaci mi dwa razy więcej, a moja dziewczyna zaraz do mnie wróci i wszystko będzie cudowne. Tak, teraz czuję to w sobie i to jest częścią mnie. Oh. I uruchomisz siłę prawa przyciągania i wszystko w twoim życiu się zmieni. Przerażające, prawda? Mnie to przeraża. Dla mnie to jest totalny szok. Jak wiele osób w ten sposób myśli. Nie przyznają, nie przyznadzą się do tego. Jak ich zapytasz, czy w ten sposób myślą, pewnie powiedzą, że nie. Być może nawet przed samym sobą się nie przyznają, że tak myślą. Ale jak wiele osób tak naprawdę szuka informacji o, o, o afirmacjach, jak złożyć dobrą afirmację, po to, żeby sobie wmówić, że jest dobrze. Bo jak sobie wmówię, że jest dobrze, to będę myśleć pozytywnie i wtedy prawo przyciągania zrobi, że będzie dobrze. Tak, myślę pozytywnie, bo sobie wmówiłem trzy razy dziennie. I to uruchamia prawo przyciągania. Mhm. Jeśli masz w ogródku chwasty, to nie afirmujesz, o, nie ma żadnych chwastów, nie ma żadnych chwastów. Idziesz i wyrywasz. Jak jesteś głodny, to nie idziesz przed lustro wmawiać sobie, że nie jesteś głodny. Nie, idziesz do lodówki wyciągnąć z niej jedzenie i wtedy nie będziesz głodny, jak zjesz. Dlaczego więc ludzie, którzy mają problemy z sobą, bo czują się źle, bo ich życie jest w innym miejscu niż by chcieli, czy to jeśli chodzi o związek, czy finanse, dlaczego ci ludzie szukają afirmacji, żeby sobie wmówić, że jest lepiej niż jest, żeby sobie wmówić, że czują się lepiej, zamiast po prostu rozwiązać swoje problemy i poczuć się lepiej i być w tym miejscu, w którym chcą być. Bez sensu. Jakakolwiek afirmacja, która próbuje wbić ci coś do głowy, którą próbujesz sobie coś wbić do głowy i przekonać się na temat czegoś, co, w co nie wierzysz, jest, nie tylko marnuje twój czas, ale robi ci krzywdę. Bo nie tylko marnujesz swój czas, próbując sobie coś wbić do głowy, co wiesz, że nie jest prawdą, O, jestem wartościowa i zasługuję na miłość, gdy tak naprawdę tego nie czujesz. Albo zarabiam pięć tysięcy miesięcznie, gdy tak naprawdę tyle nie zarabiasz i nie masz szans tyle zarabiać, dopóki zachowujesz się tak jak teraz. Próbując sobie to wbić do głowy, robisz sobie krzywdę, bo robisz sobie dysonans pomiędzy myślami a rzeczywistością, co destabilizuje twoją psychikę zupełnie niepotrzebnie, bo nic ci to nie daje. Jak korzystać z afirmacji w taki sposób, który coś daje, który nie robi ci krzywdy, ale pomaga? Przede wszystkim, jeśli chcesz czuć się wartościowy, czuć, że zasługujesz na miłość albo zasługujesz na kasę, to nie jest coś, co możesz sobie wmówić przed lustrem. I jeśli powtórzę afirmację tysiąc razy, to mi się to wbije do głowy. Tak psychika ludzka nie działa. Potrzebujesz dotrzeć do swoich głębokich przekonań na ten temat. Kiedyś podjąłeś decyzję, od czego zależy to, na ile zasługujesz. Przypomnij sobie tą decyzję. Przemyśl tą decyzję. Podejmij w inny sposób decyzję o tym, na co zasługujesz. Kto decyduje o tym w ogóle, na co zasługujesz. Przemyśl cały temat własnej wartości. I gdy przemyślisz ten temat i jesteś gotowy podjąć nową decyzję na temat tego, ile zasługujesz, i ta decyzja wychodzi z ciebie, z twojego serca, z głębokich przemyśleń, bo zmieniasz swój cały światopogląd na ten temat, to wtedy możesz oznajmić tą decyzję. Myliłem się, od teraz wiem, że zasługuję na miłość, ok? I to wychodzi z ciebie i czuję, że to jest twoja nowa prawda. To wtedy powtarzaj ją codziennie przed lustrem, żeby ją ugruntować w swojej rzeczywistości. Ale tylko wtedy, gdy najpierw, gdy to wypływa z twoich głębokich przemyśleń, gdy najpierw zmienisz zdanie i uwierzysz w coś nowego, zaczniesz kwestionować to, że nie zasługujesz i zaczniesz widzieć, że być może jednak zasługujesz. I to wychodzi z siebie, to wtedy wydobądź tą afirmację z siebie. I wtedy ona będzie działać. Pamiętaj, niczego nie wbijasz sobie do głowy, wydobywasz z siebie afirmację i wtedy ona działa. Jeśli chcesz robić sobie afirmację typu zarabiam pięć tysięcy miesięcznie, to potrzebujesz to zrobić w taki sposób, że najpierw patrzysz na to, czego nie chcesz, a masz. Teraz zarabiam tysiąc miesięcznie i tego nie chcę. Chcę zarabiać pięć tysięcy miesięcznie. Wierzę w to, że mogę to osiągnąć. I tutaj bądź ze sobą szczery. Mm, trzy lata. Czyli jeśli czujesz, że w trzy lata spokojnie dasz radę, to w trzy lata. I wtedy mówisz, za trzy lata zarabiam pięć tysięcy. Patrzysz w lustro, patrzysz na osobę, na siebie, który za trzy lata zarabia pięć tysięcy. Ok? Bo wierzysz, że to jest możliwe. I to jest twoje postanowienie, to jest twój cel.
I stajesz się w swoich oczach taką osobą, która za trzy lata zarabia te pięć tysięcy. I wtedy to jest tak potężne, jak to, co ludzie czasami robią, że oznajmiają swoje cele wszystkim znajomym na Facebooku, bo wiedzą wtedy, mają świadomość, że inni ludzie będą ich pilnować, nie? I patrzeć, czy te cele już są spełniane. Jak czasem ktoś sobie napisze na Facebooku, przestaje palić po to, żeby znajomi, wiesz, żeby czuć się głupio przy znajomych, gdy idzie na fajkę i tego nie robić, nie? I to w ten sposób może działać. Gdy ty zaczynasz siebie postrzegać jako osobę, która za trzy lata zarabia pięć tysięcy, zaczynasz się zachowywać w zgodzie z tym postrzeganiem i wtedy dążysz automatycznie do tego celu na autopilocie, ale tylko jeśli wierzysz, że ten cel jest dla ciebie osiągalny i faktycznie coś z tym robisz. Jeśli siedzisz na kanapie i oglądasz telewizor cały dzień, a potem stajesz przed lustrem i wmawiasz sobie, że za trzy lata zarabiasz pięć tysięcy, <laughs> Twój, twój umysł wie, że to nie jest prawdą. Twój umysł wie, że się okłamujesz. I to ci gówno da. Więc sama afirmacja... Mm-mm. Patrzysz na to, czego nie chcesz, stwierdzasz, co chcesz, stwierdzasz, kiedy możesz to osiągnąć. Także szczerze wierzysz, że wtedy możesz to osiągnąć, ok? Nie na zasadzie, o, przecież wszystko niby jest możliwe, wszystko się może zdarzyć. Więc być może już za miesiąc będę zarabiał te pięć tysięcy, ale w głębi serca wiesz, że to prawdopodobnie się nie wydarzy. To nie. Wybierz sobie taką afirmację, że wierzysz, że to faktycznie się wydarzy, ok? Bo zrobisz wszystko, żeby to się wydarzyło i wierzysz, że to się uda. Bo masz już konkretny pomysł, konkretny plan, nie? I idziesz przed lustro i mówisz sobie tą afirmację, za tyle i tyle czasu jestem tym i tym człowiekiem i dzieje się w moim życiu to i to, a potem z tego lustra nie wracasz na kanapę przed telewizor, tylko działasz, od razu działasz. Zachowujesz się w zgodzie z tym, co właśnie sobie oznajmiłeś. Takie afirmacje osiągania celu działają. Nie szukaj ich w necie, wydobądź je ze swojego serca. I takie afirmacje odnośnie samopoczucia działają. Jeśli chcesz poczuć, że zasługujesz, jeśli chcesz poczuć wdzięczność, to nie wbijaj jej sobie, sobie do głowy fajną afirmacją z neta, tylko wydobądź to z siebie, znajdź to w sobie, podczas głębokich przemyśleń, podczas pracy nad sobą. Ok? I gdy wydobędziesz z siebie taką afirmację, to ona będzie bardzo potężna i będzie częścią twojej ścieżki do sukcesu i do spełnienia. Mam nadzieję, że dzięki temu wideo chociaż kilka osób przestanie sobie robić krzywdę, próbując sobie wbić do głowy coś, co wiedzą, że nie jest prawdą. Mam nadzieję, że co najmniej kilka osób wydobędzie ze swojego serca takie afirmacje, które doprowadzą ich do dużo fajniejszego miejsca w życiu. Dziękuję Ci, że oglądałeś. Powodzenia, baw się dobrze. Rafał Dudek.